No. Cześć Wam wszystkim w kolejnym odcinku R C Majstra. Tym razem jesteśmy znowu po raz już drugi zapowiadany wcześniej lekcja driftu z Mateuszem. Ja się będę uczył, to znaczy Mateusz mnie będzie uczył. Mateusz, od czego proponowałbyś zacząć? No ja najpierw bym chciał przejechać w miarę normalnie tym samochodem i wtedy poprosimy Kubę, żeby zdjął ze statywu kamerę, już będziemy ją jakoś bardziej dynamicznie, a potem ty pokażesz, jak jeździsz. Od czego byśmy w ogóle zaczęli?
No to ja bym przede wszystkim zaczął od y, małych kółek wokół tych pachołków i wtedy możemy myśleć co dalej, tak? Jakby, jak sobie bezproblemowo z tym poradzisz.
No dobrze, czyli mamy słupeczek i Mateusz pokaże ćwiczenie, jakie jest na początek do wykonania. Tu mamy trochę pochyło w ogóle, czyli start.
No to zaczynamy, wprowadzamy sobie auto w poślizg i gazem tak naprawdę sterujemy samochodem wokół pachołka. Właśnie przez tą pochyłość terenu może być
Ale kółkiem sterowym troszeczkę ruszasz, tak?
tak, minimalnie, minimalnie ruszamy e, kołem i staramy się większość gazem jednak robić.
Na ile?
No dobra.
Teraz ja. No dobra, czyli jak... Aha.
Gazem musisz go, gazem, gazem.
Już widzę.
Widzisz? A to jest pochyłość terenu.
Trzeba się... To jest pochyłość terenu, trzeba... I Mateusz to robił bardzo dokładnie wokół słupka. Aha.
Za dużo gazu.
Trzeba się przyzwyczaić. Ta, ta pochyłość terenu mnie, ale tak, zaraz powiedzą, nie umie jeździć, to mówi o pochyłości terenu. Mam taki cały czas... O! Teraz miałem przebłysk. Chyba trochę <laughs> szczęścia. Trzeba się przyzwyczaić do faktu tego, że, że żyroskopik sobie działa. Gwałtowne, gwałtowne dodanie gazu niestety powoduje od razu spin, czyli trzeba... Aha.
Trzeba to robić bardzo płynnie.
To powiem szczerze, że łatwiej jest zrobić nie kółeczko, tylko taki pojedynczy zakręt. O, tak jak teraz. Teraz trzymam równy gaz, teraz mocniejszy i już automatycznie model się próbuje obracać.
Szczerze powiem, no to łatwiej mi jest zrobić takie, takie półkole niż, niż pełen, niż pełen.
No tak, ale tutaj właśnie chodzi o opanowanie nad tym modelem.
O, uwaga, uwaga. Tak, trzeba gaz cały czas troszkę większy, troszkę mniejszy. Nie puścić całkiem, bo odzyskamy przyczepność, ani nie dodać za dużo i zbyt gwałtownie, bo wtedy ją zerwiemy zbyt mocno. Czyli drifter musi mieć precyzyjny palec na gazie, tak? No tutaj.
Dokładnie.
Aha, i tu już
Samochód.
nic nie mówię, ale się wczułem.
Samochód, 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 samochód.
Czyli już pierwsza, pierwsza moja, moje spostrzeżenie, że no bardzo precyzyjny gaz, nie puszczamy, musimy się nauczyć pracować cynglem. Czyli jeżeli ja pokazywałem, czy robiłem lekcje mówiące o jeździe modelami, czy tymi zabawkami zwykłymi, no to zawsze uczulałem, żeby nie sterować zero-jedynkowo gazem, ani zero-jedynkowo kierownicą. A dla driftera to jest chleb powszedni, tak?
Eee...
Czyli nie ma czegoś takiego jak zero-jedynkowe działanie, bo to od razu powoduje...
No u nas zero-jedynkowe działanie od razu spowoduje po prostu spin tak naprawdę. Trzeba i op- umieć operować i kierownicą naraz razem z, z gazem.
I to ja jadę, nie Mateusz. O, teraz jak miałem chwilę przerwy. Teraz tak, chciałem yy, zobaczyć, czy tym modelem, bo w tymi poprzednimi drifto, tym yy, overdose'em da się jechać praktycznie. Chcę teraz po prostu normalnie pojechać, tak jakbyśmy normalnie jeździli i to zwyczajnie jedzie sobie prosto, skręca. No troszeczkę się nam tu...
Żyroskop ci, żyroskop ci trochę przeszko- przeszkodził.
Ale ładnie, ładnie, ładnie. A, no i tu właśnie lekki strzał w gaz, momentalnie spin. Czyli spróbuję jeszcze raz. Prosto się da jechać normalnie. Lekki strzał w gaz, no to jest... Nie mam tutaj... Tutaj sobie, o, o. Mogę sobie jechać prosto i robić nawrót. No, ciężko mówię, ciężko mi jest, chyba kamień wziąłem pod podwozie, nie?
Chyba tak. Cofnij po prostu. O.
Tak. E, jeszcze Mateusz, tutaj zrobimy taki test. Pojadę prosto, zobaczymy, jak to szybko jedzie. Kuba, filmuj. No to będzie szybko jechało. Jeżeli on by miał opony, to to byłby bardzo szybki model.
To bardzo, bardzo szybko byłby.
To powiem szczerze, że łatwiej mi jest pojechać taki zakręt niż... A teraz zobaczymy jakiś dłuższy taki łuk. Bardzo mnie tamten kamień drażni, idę go kopnę.
To wiesz co, poczekaj.
Zaraz dam Mateuszowi. Mateusz pokaże tutaj pełną gamę. O, i to jest właśnie spin. Delikatny gaz. Te kamyki troszeczkę przeszkadzają. Powinniśmy wziąć, wyszczotkować teren.
No, szczegóły.
O, przegiąłem. Dobrze. Teraz pojeździ Mateusz. Pokaż, Kuba. No wymaga to po prostu treningu. Trening, trening, jeszcze raz trening, bo tak jak mówiłeś, ten model na fabrycznych ustawieniach jeździ bardzo przewidywalnie.
No, tak jak widać, no.
W stosunku do tych różnych, jakimi jeździłem, co mi koledzy drifterzy dawali się przejechać, to, to tym jest faktycznie, faktycznie jest łatwo. Jest łatwo jak na drift, ale to nie znaczy, że jest w ogóle łatwo.
No nie znaczy, że jest łatwo.
Musicie pamiętać, że w drifcie nie jest łatwo. No dobra.
No.
Czy... No dobra, to ja pokomentuję. Raz Mateusz takim średnim gazem, długi, długi taki poślizg po szerokim łuku poszedł. Teraz w drugą stronę, za moment zrobi przekładkę. O, pięknie. Wcelował bokiem pomiędzy dwa słupki. Może ci zrobię trochę ciaśniej te słupki.
Możesz.
Bardzo ładnie. Czy po tym naszym filmie, Mateusz, miałeś jakiś odzew, jakieś zapytania o Overdosa model?
Tak, było parę zapytań, nie mogę powiedzieć, że nie. Parę modeli się już sprzedało. W Polsce zaczęły się powoli, powoli e, być rozpowszechniane. Dzięki, no dzięki temu filmowi właściwie.
No dobrze, no to próbujemy dalej. Jak macie jakieś pytania, to pytajcie. Ja już mam maszynę swoją do rysowania. Ciekawy jestem, bo to też będzie jakby tematem następnego odcinka, jaką szeroką trasę do driftu. No im lepszy drifter, tym może być węższa trasa, ale to się umówimy gdzieś w troszkę innym miejscu, bo tutaj niestety nie będziemy rysowali, ale mam już pomysł, gdzie możemy wyrysować taką trasę po asfalcie.
No dobra, mogę je teraz... Sam jestem gotów na zwężenie tych słupków.
Dobrze, Mateusz sobie troszeczkę zwęzi słupki. Mateusz, a może zrób takie parkowanie, tak się wbij, wiesz, ładnie bokiem między te słupki.
Dobra, próbuję się tylko wokół nich.
A jednak nie. Brawo.
W ogóle chyba zaraz nam deszcz pokropi, bo chmurki są duże. Pomimo że jest lipiec, wczesny lipiec, to chmury są taka typowo pogoda jak nad polskim morzem. E, tak to ja też potrafię jeździć. Ach, takim lekkim bokiem. Na większej prędkości.
No tutaj jest moment
E,
na wąsko.
Mateusz, a może spróbuj, spróbuj się rozpędzić i przejechać ten, y, cały ten łuk takim długim, długim ślizgiem, co? Przejdź, Kuba, tu bardziej, tu żebyś, o, tak, i zobaczymy, tu będzie taki szybki, szybki łuk. Mateusz wrzuci, zobaczcie, duży gaz, troszeczkę hamulca, akurat pecha mamy. Musimy uciekać, bo jedzie Honda prawdziwa. No to jeszcze raz. Teraz jest czysta trasa, przegięcie w jedną stronę, w drugą. I Mateusz utrzymał, utrzymał ten poślizg, zawraca. No i teraz y, wcześniej miał z górki, teraz ma lekko pod górkę. I gazem złamał na pełnej kontrze. I jeszcze raz. Mateusz, przypomnij mi, jaki pakiet tutaj masz, albo inaczej, no w tej konfiguracji jak długo możesz trenować?
Ja tutaj zastosowałem pakiet zwykły, nie, nie shorta. sześć i pół tysiąca pojemności ma mój pakiet. W zależności od toru, tak, no bo ostatnio odwiedziłem R C Planetę w Gdańsku, gdzie gazem właściwie operuje się na pięciu procentach gazu. No to tam starczyło mi prądu na dobre trzy godziny jazdy, nawet ponad. Na wykładzince no to jest to około dwóch godzin, półtorej godziny jazdy spokojnie na tym pakiecie.
Marzy mi się, żebyśmy znaleźli kawałek takiego placyku i ładnie tą moją maszyną do rysowania byśmy wyrysowali taki, taki fajny, długi, długi tor odkrywkowy, że tak powiem, żeby pojeździć. Zobaczymy, może się Piotrka da namówić, no paru byśmy tam znaleźli jeszcze kolegów, nie?
No paru by się znalazło na pewno. Paru chętnych.
No dobrze, no to chyba w tym odcinku wystarczy. Pokazaliśmy, jak Overdose jeździ. Pokazaliśmy, co może drifter, a, a czego nie może zwykły <laughs> śmiertelnik zrobić. No to jest wszystko kwestią, kwestią treningu, tak? No trudno mówić tu nawet, bo często ludzie się pytają o setupy, o ustawienia, o wszystko. Jeżeli nie będziemy potrafili tych podstawowych takich manewrów wykonać, to żadne setupy nam nie pomogą.
Nam nie pomogą.
Taka jest, taka jest prawda. Natomiast warto jest skorzystać właśnie z doświadczonych porad doświadczonego człowieka, driftera, dlatego się trzeba łączyć w pary, łączyć w grupy, bo, bo dzięki temu można się wczuwać coraz bardziej w to. Coś, Mateusz, jeszcze masz ochotę dopowiedzieć, zaprosić na, do, do, nie wiem, na swój fanpage na przykład?
No to mogę zaprosić na swój fanpage Mateo R C Drift, mm, e, gdzie, gdzie dodaję różne posty. Traktuję go trochę bardziej jak bloga. E, no i na, na stronę, na stronę mojego sklepu. Ale chciałbym jeszcze to, co dla mnie było ważne teraz, mm, e, może odpowiedzieć na jakieś pytania, które padły pod, e, naszym ostatnim filmem, bo, bo to też dość ważna kwestia. Mm, e, padło tam pytanie o przeróbkę modelu na R W D, e, bo padło tam takie pytanie. Em, no to ja bym powiedział tak, w tym modelu, modelu, który ma napęd na cztery koła, powiedziałbym tak, y, wszystko zależy tak naprawdę od tego, jaki to jest model, bo jeżeli chcemy się bawić w stradę, no to tak naprawdę z tego modelu zostanie nam, no powiedzmy, sama płyta podłogowa, o ile się jeszcze postaramy, żeby ona została.
Czyli jakieś kłatrówki po prostu. Przeproszę cię na chwilę. Janusz Pabich, nasz dobry kolega, ma taką stradę przerobioną na R W D i nawet zamierzałem go poprosić, żeby mi przysłał tą stradę i, i sobie ją pooglądamy i, i spróbujemy coś pojeździć. Także Janusz jest e, menadżerem, chciałem powiedzieć, no, moderatorem e, naszej strony R C Majstry i Mariusz taką stradę zmajstrował i chętnie bym chciał, żebyś ty ją wziął w ręce, zobaczymy ją obaj, tak? I ty fachowym okiem.
Jasne.
Może Janusz do nas przyjedzie też.
Jasne, no nie ma sprawy. E, no co do takich przeróbek, to to co ja mogę polecić na pewno, to M S T M S zero jeden jest bardzo wdzięcznym podwoziem, jeżeli chodzi o takie przeróbki. Wystarczy dodać, e, dwa kawałki aluminium, które, mm, e, powiększą mu skręt i można, można się już w to bawić tak naprawdę, więc tutaj moje, moje jakby polecenie. Jeżeli chodzi o jakieś H P I sprinty, też można tam kombinować, ale skręt, skręt już jest na tyle niewdzięczny, że niestety mm, e, trzeba by na tym naprawdę długo posiedzieć, żeby to naprawdę dobrze jeździło. To tyle, jeżeli chodzi o to, o to pytanie może ode mnie.
No wiadomo, że, że ludzie będą zawsze chcieli kombinować, będą chcieli zejść z kosztów, dlatego mówię, no weźmiemy tą Janusza Stradę i zobaczymy, jak to, jak to działa, pokażemy, wtedy pokażemy różnicę, łatwość kierowania, bo to chyba na, najlepsze będzie odpowiedź te, tego typu filmem. Także to tyle w dzisiejszym odcinku z Mateuszem i widzimy się w następnym, gdzie weźmiemy Stradę od Janusza, chyba że ją komuś sprzedał albo ją ze złości rozbił na przykład. Nie, nie, żartuję, pewnie tak nie jest, zaraz do niego będę dzwonił. Trzymajcie się, cześć.